Dzisiaj właśnie trafimy do akademii, do szkoły i zobaczycie jakiej. Tutaj mamy do wybrania zwykły student albo bogaty dzieciak, przyjazna osoba albo kujon, po prostu tutaj możemy się bardzo ciężko uczyć, albo zostać klaunem klasowym lub łobuzem. Ja wybieram studenta, bo jest za free, bierzemy zwykłego ucznia, jestem tutaj, mam plecaczek, no i pojedziemy do akademii, do szkoły, ale to jaka będzie, to ciekawe, bo zrobi się historia. Wejdźmy sobie do jakiegoś busa. O nie, ten już jest pełny, oni odjeżdżają, ja niestety nie zdążyłem, ale zdążę tutaj, szybko, usiadłem. Wy teraz możecie usiąść z łapeczką w górę, ja siedzę, czekam w autobusie, a wy klikajcie łapeczkę w górę, kto zdąży kliknąć, zanim to wystartuje. Klikajcie łapeczkę szybko, akurat wszyscy sobie razem wspólnie siedzimy, no i czekamy na odjazd. O nie, ktoś wyszedł. Co jest grane? No wsiadajcie, autobus czeka. <laughs> Cały autobus jest zapełniony i wyruszamy do Mo Akademii. Zobaczcie, na środku mamy jakiegoś niebieskiego flutka i zaczyna się historia. Jesteśmy w szkole, welcome to school. Kliknijcie, żeby tutaj odłożyć swoje rzeczy. O nie, mamy zabrać banana, jeszcze nie... Co jest? Chłopa zamknęło. <laughs> Chłopa wcięło. Halo, jest... O, wypuściłem go. <laughs> Można zamykać i ten, i otwierać. Ej, weź ktoś mnie zamknij. Zamknij mnie! Halo, o, zamknąłem. <laughs> Ej, niezła skrytka, co nie? <laughs> Można cały po prostu tu wejść. Dobra, idziemy dalej, zwiedzamy tą szkołę, bo przyszliśmy na lekcję. Ciekawe jaką, bo sam nie wiem, mamy banana, możemy sobie zjeść banankę elegancko. Am, miam, miam, miam. O, zjadłem, dostałem plus 5 w ogóle. Możemy tutaj mental heal, czyli możemy się uczyć swoje zdrowie umysłowe podwyższać. Tu klasa zamknięta, idziemy dalej, szukamy tej klasy otwartej. Zobaczymy, z jakiej strony ona będzie, tutaj też zamknięta. O, na gym mamy iść, jest otwarte, czyli na siłownię. Ulala. Historia zaczyna się w klasie ze siłownią chyba. Czy nie? Nie, nie, nie. Ej, nie można wejść. 20, co? 20 dolarów, żeby tam wejść? Serio? Dobra, nie, nie. Historia nie zaczyna się w siłowni, bo mnie nie stać. <laughs> Tu się zaczyna historia. Tutaj jest historia. Okej, dobra. Nauczyciel już czeka, elegancko ubrany, prestiżowy. Zobaczcie, jaki ładny, uśmiechnięty. Siadamy do ławek. Tutaj zaczyna... A nie, czekaj, czekaj. Musimy wziąć książkę. Okej, bierzemy. Nie ma książki. Ej, gdzie jest książka? Halo, tu nic nie ma. <laughs> Weźcie, dajcie mi książkę. Gdzie mam zabrać książkę, jak to jest puste, no. Dobra, usiadłem. Dostaliśmy jabłuszko, elegancko. Jest książka po lewej stronie i mamy jabłuszko, możemy sobie zjeść to jabłuszko. Zjadłem, dostałem plusik. No i teraz zaczyna się lekcja. Tylko ktoś tam tańczy przed nim, co jest? To łobuz. O nie, serio? Widzicie? Czekaj, podejdę bliżej. Ten łobuz sobie tańczy na biurku nauczyciela. O nie, serio? No patrzcie, on się wydurnia. No nie, ja bym dał mu jedynkę. Uwagę mu, uwagę, co nie? Dajmy mu uwagę, tak jest, ja bym dał mu jedynkę i uwagę. <laughs> Ej, a co tutaj pisze generalnie? Coś jest Let's go Rabbits. Co to jest? Ej, dziwne. Nie wiem, jakiś szczur, jak... Nie. O, dobra, co tutaj się dzieje? Co jest? On go nawala z czegoś! To łobuz! O nie!
<laughs> Przestań nawalać nauczyciela, odejdź od niego, słyszysz? Odejdź od niego! O, ej, co się stało? Klasa została otworzona, a czemu? Ej, czemu drzwi się otworzyły? Podczas lekcji, ej, te drzwi też się kolejno otworzyły. To jest kawiarnia? A, tu możemy sobie coś zjeść. Okej, to jest stołówka. To kosztuje 14 dolarów, a to 8, a to nie stać mnie, mam 0. <laughs> Czyli sobie nic nie kupię do jedzenia, ale idziemy dalej zobaczyć, co będzie w tej szkole. Może pójdziemy na jakąś inną lekcję. Czekaj, gdzie oni są? Ten łobuz chodzi cały czas, macha tym młotkiem. Dobra, gdzie, dokąd iść teraz? Tutaj nie, tu jest też zamknięte. Szukamy jakiegoś przejścia. Tu mamy exit też, również chyba zamknięty. Wróćmy do klasy, tutaj piszę. Okej, mamy wrócić szybko do klasy, tylko czekaj, tu jest też zamknięte. Ej, jakiej klasy? A tutaj do tej klasy. Gotowa jest, to jest gotowe. Reading, czyli klasa. O, inna klasa jest gotowa. Tu się zacznie lekcja z dziewczyną. Wow, z kobietą, jaką piękną blondynką, ładna jest. No i dobra, no to mamy z nią lekcję. Wejdźmy sobie elegancko, usiądźmy i porozmawiajmy. Co to jest za lekcja? Nie patrzałem, generalnie nie wiem, ale ten łobuz idzie, no patrzcie, ten łobuz jej przeszkadza, ja bym dał mu jedynkę. O, siadł, dobra, wreszcie siadł, ale miacha czymś tutaj, co jest? Ej, dostał plus 3. Dobra, teraz się uczymy, żeby mieć pełną... Ej, drugi łobuz, to ja dwie jedynki wsadzić im, albo 5 jedynek nawet. No tu patrzcie, ten kolejny łobuz, ile tu mamy łobuzów w tej szkole. Ja jestem normalnym studentem. A nie, łobuz, dobra, usiadli, okej, ogarnęli się. No i siedzimy, uczymy się. Musimy nabrać wiedzy, tak? Pamiętajcie, widzowie, też, żebyście wy nabrali subskrypcji. Subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, cokolwiek by się nie stało, to pamiętajcie o tym czerwonym przycisku tam na dole z dzwoneczkiem. Wbijamy milion plusem, no jednego subika mi brakuje, no. Jednego subika, no weźcie. Okej, jest klasa, jest otwarta, skończona lekcja, możemy już wyjść ze szkoły. Co? Serio? Patrzcie, możemy wyjść! LOL, jest wolność, jesteśmy po dwóch lekcjach, możemy wyjść, super! Woo, szybko uciekamy, uciekamy ze szkoły, uciekamy, uciekamy, exit i wchodzimy. Ale co? Czekaj, zapomniałeś o czymś. Ej, czemu nie możemy wyjść? Halo, wolność, wolność! <laughs> Czemu nie możemy wyjść? No god damn it, myślałem, że wyjdziemy. Chciałem z tej szkoły wyjść, ale coś zapomnieliśmy, czekaj. Okej, czyli wyjść nie możemy. Musimy się teraz chyba cofnąć, tak? Ej, co wy robicie? Halo, cofamy się? Czy o co chodzi? <laughs> Tam nie wyjdziemy chyba, więc się cofnijmy. Ej, idziecie za mną? Halo, oni cały czas... Nie, dobra, wracają się. Czyli coś zapomnieliśmy, czekaj, idziemy znowu do tej nauczycielki. Halo, drzwi się otworzyły, ale nie możemy pójść dalej. Wie pani, co tam jest grane? Ej, halo! <laughs> Ona się tylko uśmiecha, ona nic nie mówi. Czemu nie możemy wyjść? Ała, on nawala, łobuz jeden. Dobra, ej, czemu nie możemy wyjść? Halo, skaczę po niej teraz i nie możemy. Czekaj, może tu trzeba coś zrobić. O, co to jest? Zaraz, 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 coś się zmienia, coś się zmienia, coś się zmienia. Ekran się zmienił na fioletowy. Wow, co się stało? Ej, gdzie jest ta pani nauczyciel?
O nie! Czemu jest smutna minka? Co się stało? O, nauczyciel zniknął i jest na fioletowo wszystko. O, mamy problem, mamy problem. Drzwi są zamknięte, ktoś nas zamknął w klasie. O, no i się zaczyna historia w akademii, w szkole. Tylko co będzie dalej? Mamy coś tu napisane, ja nic nie mogę się z tego rozczytać. Czekaj, co tu pisze? Łupi, tupi, tapalaka, kuti, kata, sam. Nie, nie, nie rozumiem. <laughs> Nic z tego nie rozumiem. O, detection, coś ty, kita, palaka, tu nie rozumiem nic. Dobra, <laughs> ale czemu to jest zamknięte? Otwórzcie, halo, chcę stąd wyjść. Mamy teraz podejść do książki, która się pojawiła. Zobaczcie, jest jakaś tutaj książka i na tej książce coś jest. Ej, tam był jakiś potwór. Ej, co to była za książka? Otwieramy ją, uwaga, książka została otworzona i coś tu pisze. Maskotka jakaś. <gasps> Jakaś maskotka przyszła do szkoły i chce z nami zagrać. Dobra, ale koniec dnia jest. Dobra, jest koniec dnia, więc to się zakończyło szybko. No i powinniśmy... A, czas jest do domu, czyli exit. Mamy wrócić do swoich domków. No i, ale czekaj, ale maskotka kazała nam tu zostać. Aha, a czemu? Chyba ona jest zła, nie dobra. Powinniśmy zostać w szkole i się dalej uczyć? Nie, nie, to jest nudne. Chcę wrócić do domu. Ale... O nie, on zamknął! Co? Zamknął nas w szkole! Ta maskotka nas zamknęła w szkole. Widzieliście to? I studenci zostali złapani w trapie. Patrzcie, ta maskotka została... Ona nas zamknęła i nas straszy w szkole, w akademii. I nie możemy stąd się wydostać. Po prawej stronie, patrzcie, ona nas wywaliła. O, no mamy problem, nie! To jest zła historia. O, jakaś maskotka niebieska tutaj na tej książce, jak widzicie, straszy i nam nie pozwoliła wyjść z tej szkoły. Zamknęła nas w środku. No to mamy niezły problem. Jak stąd teraz się wydostać? Jak stąd mamy wyjść? Drzwi są zamknięte. Tej maskotki na razie nie widzimy. Zobaczymy, co będzie dalej. Musimy jakoś spróbować. O, jest otworzone drzwi, otworzone drzwi. Szybko uciekamy, uciekamy w nogi. Chodźcie, chodźcie. Gdzie teraz iść? Idziemy na prawo. Uważajcie, może trzymajmy się wszyscy razem, aby się tylko nie zgubić, żeby nas ta zła maskotka nie dopadła. Ej, jest exit! Ale niestety zamknięty. O nie, to jest tak z historii, jak z tej książki. To jest zamknięte aż na trzy kłódki. Na kłódkę taką brązową, zieloną oraz niebieską. Trzy zamki, najgorzej. Potrzebujemy trzech kluczy, żeby je tutaj dostać i się uwolnić. No nieźle, no to zostaliśmy zamknięci w akademii, w szkole. No dobra, co dalej? Ej, nie mogę, czemu nie mogę iść? Tu jest jakaś niewidzialna ściana. Ej, serio? Patrzcie, mogę wrócić. O, dostaliśmy jakąś informację, że drzwi się dopiero otworzą, gdy znajdziemy te klucze, nie? Do tych kłódek. Dobra, ale czemu nie możemy iść dalej? O, znowu się zaczyna. Dobra, ekran się zmienia na fioletowo. Robi się ciekawie. Dobra, i teraz tak. W tych szafkach są ukryte trzy klucze. Trzeba je znaleźć, aby się stąd wydostać, czyli do tych kłódek, nie? Dobra, no to teraz, no to co chyba łatwe. O, jest, są zamknięte, tak? Trzy klucze. O nie! Żeby do tych kluczy dojść, musimy ominąć lasery.
Ale jakie mocne. Następnie nam to życzy powodzenia, ale bądźmy ostrożni, bo nie jesteśmy tutaj sami. Jest po prawej, po prawej, za ścianą, patrzcie, po prawej, po prawej, był, widziałem go, widzieliście? Był po prawej, był po prawej, to ta maskotka zła była po prawej. Dobra, musimy przejść przez te lasery, ale musimy uważać, dlatego że nie jesteśmy tutaj sami. Dobra, skaczę, hops, dobra, ostrożnie. A, dostałem -5, ała, źle skoczyłem. Serio? O nie, dostałem -5, najgorzej. O lol, nie możemy wejść w te lasery. Dobra, raz, uwaga, dwa, dobra, pięknie, trzy. Nie możemy wejść w lasery. O nie, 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 dostałem znowu -5, ała, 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 o nie, dostałem, najgorzej. O nie, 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 o, ale by prawie dostał. -10 mam, ciężkie te lasery są, serio? Dobra, uważajmy, hops, dobra, pięknie, dałem radę, teraz biegnę, biegnę, o nie, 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 nie. O, ale prawie, dostałem teraz szybko, szybko, do gym, do gym, do gym, biegniemy naraz na siłownię, dostałem -10 generalnie, trafiłem dwa razy w lasery, no niestety to mnie, jak zadało mi obrażenia, źle skoczyłem. O, wydostaliśmy się, dobra, ej, co jest grane? Było, ej, widzieliście? Jakby wyszedłem na parking. Co to, o nie, złapał nas znowu. Serio? Jesteśmy z powrotem. Good morning. Aha, witamy ponownie w szkole, bo to minął cały dzień, rozumiem, ale już nie ma tych kłódek. To twoja pierwsza klasa. Wróć z powrotem. Okej, mamy wrócić z powrotem. Dobra, no to wracamy w takim razie. Wróciliśmy po całym dniu w szkole, ale czemu to wszystko zniknęło? Czy to był sen? Czy to było prawdziwe? Nie wiadomo. Dobra, idziemy dalej. Jest nasza trójka ostatnia. Było 8 osób, ale tylko 3 zostało. O, jest siłownia otwarta, tak, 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 ale niestety kosztuje kasę, której nie mamy, bo to kosztuje $20. Ja niestety 20... Ej, co jest? On przeszedł. Ej, jak on przeszedł, co ćwiczy? To jest nie fair, on zapłacił kasę, ja nie mam, ej, gościu. Jak tu zdobyć dolary? Nie mam, ej, on przeszedł, no ja nie przeszedłem. Jak tu kasę mieć, halo? Niestety nie da rady. Okej, musimy wrócić na komputerownię. On kazał nam pójść na komputery, czyli idziemy do klasy na komputery. O, są komputery, jest nauczyciel, elegancko tutaj sobie stoi. No i wróćmy, będzie kolejna lekcja, ale tym razem informatyka. Dobra, zostało nas tylko... Ej, gdzie jest trzecia osoba? Coraz nas to mniej, nie? Ja mam wrażenie, że zaraz zostanę tutaj sama, tego bym nie chciał. Musimy to przejść całe. O, drzwi się zamknęły. O nie, ona nie może przejść! Patrzcie, drzwi zostały zamknięte, a tam została dziewczyna za tymi. Katerina została, o najgorzej. Ona została zamknięta na korytarzu. <laughs> A my zostaliśmy, teraz się uczymy. Zdobywamy w ten sposób mental heal, czyli umysł. Nasza głowa się poszerza i dostajemy wiedzę, nie? Czyli nam to daje takie punkty zielone, jak jesteśmy na lekcji, jak chodzimy. No i my weszliśmy na czas, ale tamta dziewczyna nie zdążyła, jak sami widzicie. Ta dziewczyna sobie tutaj stoi, o tutaj jest za drzwiami. No i co? Nie zdążyłaś. O, możemy wejść na komputery, czekaj. O, uczę się na komputerach. Ej, wszedłem w komputer, co to jest? Mam wybrać coś. Welcome, Musical Lockers. Okej, muszę wybrać green. Czekaj, co tu trzeba? Green, blue. Aha, select lock. Okej, muszę wybrać po kolei kolory. O, nie wypadł mi, co jest?
Co się stało? Oła, dostałem! Niestety nie znalazłem. Ej, nie kliknąłem w to. Najgorzej. A on jest smutny, płacze. Patrzcie na niego. O nie, a nie, to jest maska. Co jest? To jest maska, oszukuję, ale gościu. Ej, on mnie walnął, niestety miałem wybrać kolory, ale nie wybrałem, zbyt późno kliknąłem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. No i ten wyskoczył potwór na moją twarz. Dobrze, no to teraz co mamy przejść? Jeszcze żyję, okej, już lekcja się skończyła i mamy iść teraz na lunch, czyli mamy iść na jedzonko. Zostałem tylko z tym kolesiem, trzeciej osoby już nie ma. Okej, idziemy sobie na lunch, czyli zjeść. Ja niestety mam 0 dolarów, więc <laughs> nie mam jedzenia. Nie ma żarcia w ogóle. Ja to bidak jestem, a tu trzeba kupić za dolary, ale mnie nie stać. Dobra, no to dzisiaj bez jedzenia, kij. Dobra, okej, robi się teraz znowu kolejna scena i co tutaj będzie? Ktoś puka w drzwi, o nie, stuka i to mocno nawala. O, kto to? <gasps> O nie, łobuzy przyszły. Nie, tylko nie to, to jest football team. Oni są bardzo źli, mają kapitana, który jest zły. I teraz mogą nam dokuczać. Patrzcie, są bardzo źli. Hej! On powiedział, szukam kogoś, kto tworzy... Co? Something from female locker. Aha, I'm going to pay. Macie zapłacić, on chce od nas pieniądze. Ale ja nie mam, ja jestem biedakiem, mam zero. <laughs> To co ci mam dać, jak nic nie mam? <laughs> Dobra, zobaczymy dalej. O nie, oni chcą się o nie, oni chcą się bić, nawalać ze mną. O, tylko nie to. Nie, ścigają mnie! O nie! Nawalają się we mnie! O nie, szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie mogą mnie walnąć, nie mogą mnie walnąć, ścigają mnie, zostawcie mnie, uciekamy przed nimi, uciekamy, szybko, szybko. Ja nie mam czym ich bić najgorzej. Patrzcie, jak się na nas rzucają. Musimy szybko przed nimi uciekać, żeby mnie tylko nie uderzyli. Musimy to wytrwać. Ej, ten ich bije, ten ich nawala, patrzcie. On ich cały czas nawala, widzicie, ten gościu z nimi walczy. Ale jak ja mam im mu pomóc, skoro ja nie mam żadnego narzędzia? Wow, jak nawalają, widzieliście to, co oni robią? Co się dzieje? O nie, ale nas nawalają, musimy to przetrwać. Jak ich pokonać teraz pytanie? Ała, ała, nawalają, to jest zły twin. Nie, ta historia jest bardzo zła w tej szkole. Tej maskotki, nie? Dobra, ale musimy jakoś wytrzymać. Patrzcie, jak się na mnie rzucają, we trójkę na mnie biegną, a ja jestem sam, uciekam. Cały czas przed nimi uciekam. Nie wiem, jak ich bić, bo generalnie nie mam tego. Ej, patrz, patrz, jak mnie nawala. Ła, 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 ła. O nie, padł! Padł! Nie, serio, padł, patrzcie, padł mój! O nie! Tylko nie to! I padł, ja zostałem sam! Ja zostałem sam! O nie, najgorzej! Zostałem sam! Tylko nie to! I co teraz? O, mam problem. Jak ich pokonać, skoro ja nie mam żadnego bicia? I co teraz mam zrobić, widzowie? Jak ich pokonać, skoro ja nie mam kasy w ogóle? No nie, i co się teraz stanie dalej? Ej, nie mogę ich pokonać, no! Najgorzej! No.
Ja padnę, wszyscy się na mnie rzucają, ała, ała, zostawcie mnie! Dobra, dam wam złotówkę. Nie, no nawalaj mnie, zostaw mnie, ja chcę być w tej szkole. Ała, ała, o ty kurde, no nie mogę ich nawalać, bo nie mam żadnego Jak ja mam się bronić? O co tu chodzi? Ej, jak ja mam... Halo, wypuśćcie mnie! <laughs> Jak ja mam zostać tutaj? Nie mam żadnej broni. Mogę coś tu kupić w ogóle? Nie mogę. No co się... No co mam robić teraz? No nic nie mogę. Halo, jest tu ktoś? Ej, oni mi nawalają, co tu trzeba? Nie mam kasy, nie mam nic, no o co tu chodzi? <laughs> Ej, możemy się zakolegować? Ała, ała, nie, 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 dobra, dobra, nie, to nie. <laughs> A, zostaw mnie! No, dam ci cukierka, okej? Cukierka dostaniesz, nie? A, nie, to nie. No, dodam ci pizzę, okej? Pizza? Nie, też nie! A, padnę zaraz, zaraz padnę, zaraz padnę, zaraz będzie po mnie. Co mam zrobić? Nie mam się jak chronić, nie mam kolegów, jak ja mam to przejść? Halo, pomóż mi ktoś. No nie, zostawcie mnie! Plosę! Nie! Nie, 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 to historia jest, no jak wyjść? Nie mam kłódki, no to po mnie. Papa, auk, auć. No i co teraz? You failed. Return to lobby, continue. A czekaj, continue? Kliknąłem. Za 30 robuxów mogę kontynuować. Dobra, key, wydaję 30 robuxów, może coś się stanie, uwaga. Kilka. No serio, tutaj znowu się pojawiłem. Ale nie mam jak ich pokonać. 30 robuxów wydałem i powróciłem z powrotem, zmartwychwstałem, nie? I dalej mnie biją. Pff. No to nie jest źli kolej. A i znowu padłem, drugi raz. Oto koniec historii. Padłem. You failed. No niestety nie dałem rady. Jakby nie miałem przedmiotu, aby się bronić. Widzowie, jak wbijecie pod tym filmem 5000 lajkaczów, to dokończę tą historię. Klikajcie, subskrybujcie. No, na początku fajna historia, tylko te łobuzy jakby przyszły i nie miałem czym się bronić. No nie wiem, zobaczymy, co będzie dalej, ale wy możecie teraz wbić na kanał do mojej Patrycji dziewczyny, ona też nagrywa Robloxa, Minecrafta, wpadajcie do niej, zostawcie jej subika, nazywa się Patty jest. O, znowu mnie tutaj wrzuciło do Mo Akademii. Wbijajcie teraz do Patrycji, zobaczcie, co ona nagrała, widzimy się jutro, odcinki są codziennie.